Ja słyszę ciągle odbijanie piłeczki. Na jakikolwiek temat. No tak, bo rozmawiacie na argumenty. I tak tymi argumentami, piłeczkami można się przerzucać w nieskończoność. Finalnym efektem rozmowy, komunikacji na argumenty jest rozpad związku lub tak zwana znieczulica. Czyli zasadniczo ty mówisz, a on już nawet nie słucha. Co jest jeszcze gorsze niż kłótnia, bo jeżeli ludzie się kłócą i są w tym jakieś emocje, to jeszcze im zależy. Jak już jest znieczulica, to już jest chujnia, jednym słowem. Przerzucanie się argumentami do niczego nie doprowadza. Jest bardzo prosta rzecz, która to tłumaczy. A ja wam pokażę. Tutaj mam pudełeczko jakieś po iPhone'ie. O, zobaczcie, nie? Porozmawiajmy na temat tego pudełka i uży, użyjmy argumentów do tego. I teraz pierwsze pytanie, żeby zacząć rozmowę, to na przykład do kobiety. Co widzisz na tym pudełku? No i kobieta odpowiada. No, widzę narysowany telefon. A teraz mężczyzna odpowiada. Jaki telefon? Przecież tu jest masa tekstu. Ale no to zapytajmy profesjonalistę na jakimś może spotkaniu czy coś. Co widzisz? No widzę napis. I teraz kto z nich ma rację? Okazuje się, że wszyscy i każdy każdemu próbuje udowodnić, który ma rację. <laughs> Czuj, czujecie to? To jest rozmowa na argumenty. Mało tego, bo to taka rozmowa naprawdę, nie? W sensie ten ma rację, ten ma prawdę, ten ma prawdę i ten ma prawdę. Wszyscy mają prawdę, wszyscy mają rację. I tak przerzucamy się teraz, wymyślając różne sposoby na to, jak udowodnić komuś swoją rację, czyli żeby mój argument był na wierzchu. I teraz nie ma zasadniczo z tym żadnego problemu. Oprócz jednego. Jeżeli robimy to w związku, to powtarzam wiele razy w swoim wideo, toczymy wtedy mini wojnę. I mało tego, bo w tej mini wojnie to my jesteśmy po przeciwnych stronach. Rozumiecie, jeden jest Rosją, drugi Ukrainą. Jeden jest Niemcami, drugi jest Polską. No tam zwał jak zwał. No to rozumiecie, że z tytułu tego, że jesteśmy po przeciwnych stronach barykady, to nie możemy być w partnerstwie, prawda? Możemy być w partnerstwie czy nie? No powiedzcie mi, czy Ukraina z Rosją w tym wypadku może być partnerami? Będą się kochać? Będą wieść szczęśliwe życie? To, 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 weźmy, czy Polacy ogólnie z Niemcami do dnia dzisiejszego mogą wieść szczęśliwe życie?
Średnio, co? Dlatego rozmowa na argumenty prowadzi do mini-wojny. Mini-wojna zawsze prowadzi do tego, że ktoś jest wygrany i ktoś jest przegrany. I dalej wszystko jest w porządku. Ale nie może być wygranego i przegranego w związku. Bo przegrany jest umniejszony, natomiast wygrany jest wywyższony. I teraz patrzy z góry na tamtego. A w partnerstwie wtedy nie będzie równości, nie? No bo jak równość? On tu, to tu, tu nie ma równości. To nie. A wszystko zaczęło się od rozmowy na argumenty, czyli odbijanie piłeczki. Więc przestańmy odbijać tą piłeczkę i dojdźmy do clou sprawy. Jak dochodzić do clou sprawy? Wyjaśniłem w swoich kursach. Prosto jak krowie na rowie. Możecie tam wejść, zobaczyć, posłuchać, pooglądać. Macie dostęp kiedy chcecie. Róbcie jak chcecie, przecież ja was nie będę namawiał do tego. Ja wiem dzisiaj jedno, że to jaka jest komunikacja, to taka jest relacja. I jest to problematyczne w dzisiejszym świecie, ale z drugiej strony nie. Bo ci ludzie, którzy zechcą jednak poprawić swoją komunikację, nie uczyć o tam partnera, jak ma ze mną rozmawiać, bo zwróćcie uwagę, że to tak się odbywa, że ja muszę nauczyć swojego partnera, żeby używał słów takich, które ja rozumiem i które mi odpowiada. To, to, to nie. Ci ludzie stoją na przegranej pozycji. Bo teraz każdego trzeba by było uczyć. Ale można się nauczyć komunikować, żeby inni to inaczej odbierali. I to jest klucz sprawy. I do tego momentu, którzy ludzie, większość ludzi i tak tego nie zrobi, to się nie oszukujmy. Tu można by było wywalić billboard, plakat, nie wiem co, ksiądz na ambonie mógłby im mówić, albo w spowiedzi za pokutę e, po, nauczyć się poprawnej komunikacji i tak by tego nie zrobili. Jezus mógłby zstąpić z nieba, zjechać na chmurce i po, po, pokazać im, jak to robić i tak by wiele ludzi tego nie zrobiło. Ale będą ci, którzy to zrobią, którzy nauczą się tej poprawnej komunikacji. I nie ze mną, to z kimś innym, tam, to nie chodzi o to. Ale oni będą wiedli szczęśliwe życie. Z partnerami będą partnerami, a nie, wiecie, tu dół, tu góra, prawda? I ci ludzie będą w życiach szczęśliwi, będą mierzyć się wspólnie z życiowymi problemami, będą pruć przez te życie jak przecinak w masło, będą razem. Jeden i drugi będą razem. Niby dwie jednostki, ale w całości. Huh. Prawda? Prawda.